Jestem Mia.
W książce magia jest, która sprawia, że aż pod niebem teraz mogę lecieć. Nie spoglądam wstecz, kiedy tylko chcę pod niebo Centopii się wznieść. Czy to tylko sen, czy na jawie śnie? Może tu rzeczywistość ma inny kształt. Kiedy ściemnia się, wtedy czuję, że dziś bohaterką mogę być ja. Razem ze mną teraz leć. Tak, tak, tak. Z Juko, z Mo i ze mną leć. Razem ze mną leć. Wolna tak jak ptak. Razem ze mną leć. Pod niebo aż możesz też lecieć tak, więc ze mną leć i będziesz wolna tak jak ptak. Tam jest Mia, tutaj ja.
Mia i ja. Wszystko, co błyszczy.
Uwaga, kochani! Przez pierwszą część zajęć będziecie próbować swoje sceny. Potem wystąpicie przed całą grupą. Zaczniemy od sceny pierwszej. Dajcie spokój. Nikt nie będzie się z was śmiał. Wyraźcie swoje emocje. To jest teatr, przedstawienie, to jest dramat.
O, tak będzie wielki dramat.
Tak, Violetto?
Panno Bullworth, chce pani pewnie, żebym zagrała główną rolę, bo jestem fantastyczna, ale uważam, że trzeba obsadzić Mię.
Serio? To wspaniałomyślnie z twojej strony, że ustępujesz miejsca.
Po prostu sądzę, że ona zasługuje na uwagę.
Wiesz co? Chyba masz rację.
Główna rola? Ja? My?
Na pewno świetnie wam pójdzie.
No Mia, co się stanie, jak pocałujesz żabę? Zmieni się w księcia elfów? Na pewno byłabyś zachwycona.
Skąd wiedziałaś, że...
Że mamy... się całować?
To całkiem naturalne. Jesteście idealną parą. Parą frajerów.
Dzięki.
Nie powinieneś się położyć, Vincent? Wyglądasz, jakbyś miał zemdleć.
Połamania nóg, Mia.
Ty połam nogi. Dobra, podejdźmy do tego dojrzale. Damy radę to zrobić. Już całowałeś się z kimś, prawda?
Tak, <laughs> jasne, że tak.
No, ja też nie.
Ale wiesz, widzieliśmy całujących się ludzi w filmach i w ogóle, co w tym trudnego?
Hm.
Oto plan. Kiedy głąb i jego głąbica będą mieli się pocałować po raz pierwszy, cała klasa ma się temu przyglądać. A wy macie się z nich nabijać. Będzie ubaw.
Marzyłem o tej chwili od dnia, kiedy cię poznałem. Czy już czas na następny krok?
Jesteśmy przyjaciółmi i... Nie chcę tego niszczyć.
Tak, przyjaciółmi, ale możemy być dla siebie kimś więcej.
A jeśli nie? Co wtedy zrobimy?
Spróbujmy i sprawdźmy.
Tak, Mia, pocałuj swojego chłopaka!
Nie jest moim chłopakiem. Znaczy, yy, nawet go nie lubię.
Tak, ja też zdecydowanie za nią nie przepadam, bo jest...
Dziwadłem!
Odszczekaj to!
E, Vincent, zaraz wrócę. Muszę się pośpieszyć.
Vincent, jesteś gotów?
No...
A gdzie Mia?
Nie wiem.
O, biedactwo się stremowało. Jaka szkoda.
Wiem, kto może ją zastąpić. Cześć, Mia. Podaj hasło.
W grobowcu w dżungli skarby są, a wrogowie waszej zguby chcą.
Au! A, mankulusy! Zaraz, chwileczkę. A!
Stop! Wstrzymać ogień! Cześć, Mia!
Ale mam minę!
Dziękuję, Onchao.
Mia! Jak miło, że wpadłaś na nasz trening strzelecki.
Zawsze lubiłam takie mocne wejścia.
Te młode elfy ćwiczą wodne błyski. Dopóki nie znajdziemy wszystkich części Tromptusa, tylko tak można walczyć z mankulusami.
Ej, Mia! Może też powinnaś spróbować?
To proste. Najpierw napełniasz. O tak. Celujesz. Tak jest. I strzelasz. Spróbuj trafić w kukłę.
O!
<laughs> Nie w tę kukłę.
Ha, ha.
Przepraszam, to trudne.
Nie zastanawiaj się nad tym. Skup się na celu, w który chcesz trafić. Wtedy nie spudłujesz.
Niezła zabawa. Chcecie wiedzieć, co powiedziała wyrocznia?
O, no jasne!
To trochę przerażające. W grobowcu w dżungli skarby są, a wrogowie waszej zguby chcą.
Niezłe, ale fakt trochę przerażające.
Hmm, gdzieś na zachodnim brzegu jest opuszczony grobowiec, ale to niebezpieczny teren patrolowany przez mankulusy.
To pewnie ci wrogowie.
Dla ciebie to wrogowie, a dla mnie cele. Będzie zabawnie.
Trzy, dwa, jeden, ognia!
<laughs> Świetnie wam poszło. To co, jeszcze jedna runda?
Ach, te elfy i ich piekielny jazgot! Przerywają mnie, Politeusowi, liczenie złota. Cóż się tam dzieje? O co ten zgiełk u licha?
Te słowa o skarbie są dziwne.
O skarbie? Nareszcie mówią o czymś wartym zachodu.
W grobowcu Skajoma na pewno są jakieś bardzo stare rzeczy. Niektóre mogą być skarbem.
To na co jeszcze czekamy? W drogę!
Niech pomyślę, gdzie ja podziałem tę mapę? Wiem, że jest gdzieś tutaj. A, no i proszę. Moja przepustka do wielkiego skarbu. Może przy okazji opchnę te bezużyteczne błyskotki?
Och, ostrożnie, Onchao! Powoli!
Przysiągłbym, że ścieżka gdzieś tu jest. Źle skręciliśmy?
Popatrzcie tam! To leśne stado!
Jakie one piękne! Są tutaj bezpieczne?
To bez znaczenia. Tu jest ich dom. Żadne mankulusy ich stąd nie przepędzą.
O! Chyba się czegoś wystraszyły. Szybko, wszyscy na ziemię!
Ach, zdecydowanie wyczuwam tu woń jednorożców. Tylko gdzie one się schowały? No tak, spłoszyły się! To wszystko twoja wina, ty niedorajdo! Nie potrafisz latać ciszej?
I udało się!
Aha, tyle brakowało, żebym do nich strzeliła.
Lepiej trzymajmy się ziemi. Będzie wolniej, ale bezpieczniej.
A! Mówiłeś, że ma być bezpieczniej.
Musicie być bardzo ostrożne. Cała dżungla jest żywa.
Żywa i zabawna! Uuu!
Juko, uspokój się!
<laughs>
Ścieżka do grobowca jest gdzieś tutaj. A może jednak gdzieś tam? Przeoczyliśmy zakręt?
O, ciągle nie wiesz, którędy?
Doskonale. Z zagubionymi elfami łatwo mi pójdzie. Cała naprzód, żółwiku. Kto jest powolny, ten nic nie wygrywa. Uż ty! Bardzo mi to nie na rękę. Pomocy! Halo? Jest tam kto? Pomocy!
Słyszeliście to?
To chyba...
Opłaci się wam!
Politeus.
Politeus.
Kto to Politeus?
W połowie wąż.
Śliski typ.
Powiedzmy, że nie można mu ufać.
To nareszcie! Ocalony przez elfy! O, i niezwykłego jednorożca. Nie odmówicie pomocy?
A co ty tutaj robisz?
A, y, o, mój rydwan! Zajmiecie się tym, skrzydlaci przyjaciele? Politeus jestem, najlepszy i najbardziej godny zaufania kupiec w Centopii.
Tak, najlepszy, bo jedyny.
Ty pewnie jesteś Mia.
Skąd o tym wiesz?
Mam swoje źródła. Jestem popularny.
Aha, wśród węży.
A kim jest ten wspaniały młodzian? Nie chcesz go przypadkiem sprzedać?
Nigdy nie sprzedaję przyjaciół.
Jesteś pewna? Znam...
Uważaj!
A! O, mademoiselle, ocaliłaś mnie.
Mia, to było super!
Jakoś tak zrobiłam to odruchowo. Hmm, spróbuję tego kiedyś w prawdziwym życiu.
O, mój kodeks honorowy każe mi nagrodzić tak odważny czyn. Choć bardzo nie chcę się rozstawać z najcenniejszym skarbem, odstąpię ci go za pół ceny.
Nie trzeba. Zresztą ty zrobiłbyś dla mnie to samo.
No, tak.
A tak w ogóle co robisz w tej części lasu?
O, <clears throat> zastanawiam się nad założeniem sklepu dyskontowego tam, przy drzewie. <clears throat> No, a wy?
Szukamy złotych części... E, skarbu. Jest w jakimś grobowcu, ale zgubiliśmy się.
Cóż, jako największy centopijski odkrywca skarbów i hurtownik, który przypadkiem ma mapę okolicy, mogę zaoferować wsparcie.
Mapa rzeczywiście by nam się przydała.
Będę wam towarzyszył jako przewodnik i opiekun, ale zrobię to tylko pod jednym warunkiem. Zatrzymam każdy skarb, jaki znajdę, oraz to, co wy znajdziecie.
Chciałeś powiedzieć, że zatrzymamy to, co znajdziemy, tak?
No, może być.
Narada! Jak dla mnie, jakoś za dużo w tym zbiegów okoliczności.
No, ale jeśli ktoś może wiedzieć coś o skarbie, to Politeus.
Za nic nie może dowiedzieć się o Tromptusie. Zyskałby nad nami przewagę.
On chyba naprawdę chce nam pomóc.
I co? Możemy już ruszać? Wspólne podróże oznaczają obopólne korzyści.
Bądźmy czujni. On dba tylko o siebie i swój portfel.
Według mapy to tutaj. Trzeba znaleźć wejście.
Najlepiej się rozdzielmy. Tylko szybko, Onchao nie jest tu bezpieczny.
Wiem, że to wygląda apetycznie, ale nie czas na przekąskę. Tędy? O! Ej, Onchao znalazł wejście.
Doskonale! Dorośli mają pierwszeństwo.
My zostaniemy, a Mia i Onchao poszukają trom... skarbu.
Można ich zostawić samych z...
O, też coś ranią mnie te słowa. U mego boku jest całkowicie bezpieczna.
Dobra, ale bądź ostrożna. Staniemy na czatach.
Ale... Powinniśmy trzymać się razem, skoro ty... Ej, dokąd idziesz?
Skarbie, Politeus już idzie.
W tę stronę? Dobrze. Ale odjazdowe miejsce. Spójrz, Onchao, to pewnie twoi przodkowie. Co to? Trochę przypomina...
Skarb! Jaki on wspaniały! Prawie tak wspaniały jak złoto, które za niego dostanę. Mm, Już prawie. Tak. Ojej.
Fajne, ale to nie jest część Tromptusa. <gasps> Co to było?
O!
Co robić? Halo! Politeusie! Pomocy! Uprzedzali, że nie można ci ufać. Dobra, plan B. Yuko, Mo! Pomocy!
O nie! Mia!
Politeusie, musisz mi pomóc!
O, tak mi przykro, prosisz nie w porę. Spadające kamienie mogą zniszczyć mój posąg, więc sama rozumiesz.
Ale Politeusie, szkoda, że nie widzisz, jakie skarby kryje ta komnata. Nie zostawisz chyba tylu cennych rzeczy, prawda? Politeusie, jesteś mi winien przysługę. Jesteś chyba... E, stworzeniem honorowym.
Ale ja...
Uciekaj! Muszę się dostać do tych skarbów!
Onchao, zrób to, co ja!
Szybciej!
Nie przeciśnie się! Możesz podnieść trochę wyżej?
Nie mogę! Za ciężkie!
Podeprzyj je czymś, czymkolwiek! Może tym!
No, ocaliłem wam życie. Zejdźcie mi z drogi. Nie!
Rusz się i pomóż, musimy uciekać!
Ale co z moim skarbem?
Jeśli się stąd nie wydostaniemy, skończymy jak twój posążek.
Żadne spadające kamyczki nie staną mi na drodze do fortuny. Z drugiej strony dobry kupiec wie, kiedy wycofać się z interesu.
Trzymaj się, Mia, wydostaniemy cię!
W porządku? Robiliśmy co w naszej mocy.
Chyba nic mi nie jest.
Halo? O mnie się nie martwcie, sam wypełznę na powierzchnię.
Elfy górą!
Ech, cała ta wyprawa była zupełnie nieopłacalna. Hm. Chociaż... Mogę go dostać?
Nie, on nie jest na sprzedaż.
To niczego nie znalazłaś?
Co tam masz, panienko?
Ej!
O, a cóż to? Z brązu, nieco zniszczone, niezupełnie bezwartościowe. A to co takiego? Nic nie wart kawałek metalu. Możesz go wziąć. To moja zapłata za ocalenie nie tylko ciebie, ale także pana Złotorogiego. Uczciwie na to zapracowałem.
Nie da się zaprzeczyć. Naprawdę jesteś świetnym kupcem.
No cóż, muszę już lecieć. Interesy z wami to przyjemność.
Tak, wzajemnie.
Papatki!
Kolejna część Złotego Tromptusa. Gratulujemy, Mia. Domyślam się, że jak zwykle nie było łatwo.
Dziękuję, wasza wysokość. To prawda.
Ktoś chyba chce pobawić się i pograć.
Grać? <gasps> Zajęcia teatralne! Bardzo chciałabym zostać, ale muszę zmykać. Do zobaczenia! Na razie, Onchao.
Tak, przyjaciółmi, ale możemy być dla siebie kimś więcej.
A jeśli nie, co wtedy zrobimy?
Spróbujmy i przekonajmy się.
No dobrze, zobaczymy się za tydzień. Popracujemy nad lekką komedią muzyczną.
O mały włos.
Gdyby nie dzwonek, pierwszy pocałunek musi poczekać.
To prawdziwy dramat. Jestem ci winna opowieść.
Tak? Co tam się wydarzyło?
Też było niebezpiecznie, ale nie aż tak jak tutaj.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Teletun Plus Studio Sonika. Reżyseria Leszek Zduń. Dialogi polskie Joanna Kuryłko. Dźwięki montaż Agnieszka Stankowska. Organizacja produkcji Agnieszka Kudelska. W rolach głównych Natalia Jankiewicz, Dominika Sel, Artur Pontek, Elżbieta Kijowska, Anna Gajewska, Milena Suszyńska, Cezary Kwieciński, Karol Osentowski oraz Zbigniew Konopka, Magdalena Warzecha, Julia Hatys, Joanna Kwiatkowska-Zduń, Jerzy Dominik, Janusz Wituch i inni.